Spełniło się jedno z moich marzeń. Mogłam zakupić do żłobka dla małych dzidziusiów, dla dzieciaczków w wieku od ósmego miesiąca życia, które dopiero raczkują, jeszcze nie chodzą o własnych siłach, dreptają sobie przy mebelkach. Zakupiłam cztery wspaniałe wózki, sprowadziliśmy je z Ohio na specjalne zamówienie dla naszych maluszków, żeby nasze panie opiekunki mogły każdego dnia, w zależności od warunków pogodowych, wychodzić z dziećmi na dwór. Wiemy, jak bardzo jest to ważne, aby dzieci spędzały jak najwięcej czasu na dworze. Panie każdego dnia o godzinie jedenastej trzydzieści po, po zupce, bo w przedszkolu jest zupka i później drugie danie, to po zupce o godzinie jedenastej trzydzieści pakują dzieciaczki do wózeczków i wyruszają na spacer. Przedszkole Mały Europejczyk i Żłobek mieści się na ulicy Dąbrowskiego. Mamy dookoła piękne lasy, więc panie mają gdzie spacerować. Nie spacerują wśród samochodów, wśród ulic, wśród, wśród smogu ulicznego, tylko dookoła jest las. Udają się w kierunku lasu. Dzieciaczki po wyjściu generalnie piętnaście minut, po wyjściu za chwileczkę zasypiają. Na spacerze jesteśmy od godziny jedenastej do godziny czternastej. O czternastej dzieci wracają wyspane, dotlenione. Rodzic ma z głowy spacer, wyjście na dwór. Kiedy wraca po pracy, żeby odebrać swoją pociechę, wie, że już dzieciaczek był na dworzu. Jak wiemy, podczas snu się rośnie, więc tutaj dzieci mają dużo snu, a oprócz tego nasze panie również mogą wyjść na dwór, dotlenić się, wtedy całemu zespołowi pracuje się, uważam, dużo lepiej, bo wszyscy są dotlenieni, uśmiechnięci. Uważam, że to jest bardzo ważne, bo nie ma jak to zespół cały radosny, wypoczęty, uśmiechnięty, dotleniony. Później można wracać do, dalej do obowiązków na sali z dzieciaczkami.